Co sądzisz o konflikcie Edyty i Justyny?
Jak w mediach jest, każdy wie i na pewno wiesz to ty bardzo dobrze. Tak po prostu już jest, że, że na potrzeby mediów jakieś tam się historie wymyśla i je potem produkuje i wznieca. Ja tego konfliktu nie widzę i nie widziałam, także może jest coś, o czym nie wiem, natomiast ja myślę, że to są takie profesjonalistki i obie mają tak mocną pozycję na scenie muzycznej, że naprawdę chyba nie mają sobie czego nawzajem zazdrościć, bo obie są bardzo, bardzo wysoko i osiągnęły bardzo dużo.
A jeżeli miałabyś się określić w, tak w dwóch słowach, jaka jest Edyta, jaka jest Justyna?
Edyta jest tak naprawdę niezwykle słodka w takim kontakcie codziennym i ma w sobie coś z dziecka, ma w sobie taką fajną radość życia, która mi się kojarzy z, z dziećmi. Ona ma taki element, miał to Michael Jackson na przykład, też taką, którego nie poznałam niestety osobiście, natomiast zawsze odbierałam go w ten sposób. Justyna, odbieram ją jako osobę, która bardzo dobrze wie, czego chce, jest bardzo konsekwentna i ma niezwykle poukładane sprawy, zarówno rodzinne, jak i zawodowe. Ma wszystko niezwykle zorganizowane, naprawdę podziwiam ją, wie, czego chce, ma głowę na karku i jest bardzo konsekwentna.
A kiedy ciebie usłyszymy śpiewającą na płycie na przykład?
No, mogłeś mnie usłyszeć, dwa dni temu była premiera mojego nowego teledysku Silver Dream, który jest w tej chwili w sieci, także zapraszam wszystkich do obejrzenia go, jeżeli jeszcze nie widzieli. To jest kolejny singiel, ale nie spóźnił się absolutnie.
Ale nie spóźniłem się, można obejrzeć.
To jest nowy singiel, z którego się bardzo cieszę. Będzie kolejny. Materiału na płytę właściwie mam dosyć dużo, może nawet cały, ale też zmienia mi się po drodze. Ja jestem zmienna, więc zmienia mi się gust i już pewne rzeczy nie do końca mi się podobają, już coś bym chciała zmienić, coś bym chciała zrobić inaczej. Także nie wiem, czy wszystkie z tych numerów, które w tej chwili mam, znajdą się na płycie w końcu, czy jednak coś tam podmienię, zrobię coś innego, nowego, coś, coś przerzucę, wyrzucę.
A jaki styl?
Z tymi stylami dzisiaj to jest trudno, dlatego że one się tak miksują i, i przekładają i um, bardzo trudno jest definiować jasno. Już bardzo mało rzeczy jest takim stricte jazzem, stricte popem czy stricte hip-hopem. Te style się często przeplatają i ja sama jakby szukam inspiracji w różnych rejonach muzycznych.
Jeżeli bym miała powiedzieć coś o, o tym, jak ja lubię, jaką ja lubię muzykę, um, lubię rzeczy nieoczywiste, lubię rzeczy, które są melodyjne, ale jednocześnie mają takiego kopa i trochę um, i są troszeczkę może cięższe, trochę sensualne, ale bez przesady, trochę chilloutowe, ale jednak nie nudne, nie do, nie do spania, tylko raczej do takiego fajnego feelingu. Także posłuchaj Silver Dream, um, posłuchaj Drown in Me, które jest poprzednim singlem.
Posłucham.
Myślę, że te, że te dwie piosenki jakoś tam mogą dać e, słuchaczom obraz tego, e, co ja lubię i w którą stronę muzycznie chciała, chciałabym iść.